Witam was wszystkich bardzo serdecznie, to znowu ja, MaTTendOoO. A to będzie pierwszy odcinek z Let's Playa z Dragon Age'a Początek. Yy, z Gothica na razie nie będzie, bo coś tam <clears throat> mi się zbugowało i rozkminiam, jak to zrobić, bo gdy się biję, że ktoś mnie zabije, znaczy nie zabije, tylko no po prostu nie, nie, nie mogę zginąć w tej grze, po prostu nie da się zginąć, bo tylko tak mnie pobija i po chwili, po jakimś czasie tam wstaje, nie? No i normalnie mogę sobie dalej grać. Więc to jest trochę bez sensu i to rozkminiam, więc postanowiłem sobie zagrać tego Dragon Age'a. Kupiłem go na Steamie wczoraj dokładnie, bo była obniżka na niego, więc się opłacało, opłacało, bo w tym był właśnie jeszcze dodatek tam jakiś inny, nie pamiętam jaki. Dobra, więc przejdźmy do nowej gry. O właśnie, początek i przebudzenie. My, za, my zagramy sobie ten, w pierwszą część, czyli w początek. W Dragon Age chyba już kiedyś grałem. Ustawię sobie stoper, żeby wiedzieć, ile się nagrywa już. Żeby nie było aż tak za długo. Dobra. Tworzymy, dobra, kogo my tu mamy? Kobietę i mężczyznę, tak jak zawsze. Ale my sobie zagramy chłopem. Co mamy? Krasnolud, elf, człowiek. Tu krasnoludem nie mogę grać pod magię. W sumie mag może, może być spoko. No nie wiem. Dobra. Zagramy. Zastanawiam się nad wojownikiem czy nad magiem. Nie mam pojęcia. A, wojownik, człowiek, szlachcic, a tu mamy kogo? Maga, no. Będziemy bić z magii, no. Dobra, jedziemy pod magię. Może będą jakieś ładne spele i wszystko, to będę się jarał podczas gry. Dalej. Właśnie, spolszczenie sobie też zgrałem, bo właśnie fani tej gry, nie wiem, kto tam to zrobił, spolszczyli tą grę na polski, mi się to bardzo podoba, bo ja z angielskiego nie jestem jakiś wybitnie świetny, więc właśnie sobie zgrałem. Imię.
Mati. Co tu mamy jeszcze? Który mu robię? Dobra, niech będzie taki. Skóra. Tutaj, tutaj nic nie będę zmieniał chyba. Może jakieś tatuaże albo coś. E, jebać te tatuaże. Włosy. Tak, przypominam sobie, grałem tutaj. Grałem chyba elfem łotrzykiem, z tego co pamiętam. Dosłownie też troszkę grałem. Właśnie mi się to podoba, że to tworzenie postaci można tworzyć, a potem grać na singlu. Z tego co pamiętam, tutaj też będzie można tak jak w Gothicu chyba latać po mapie i robić się to, co, to, co się żywnie podoba. Dobra, zajmę się tworzeniem, bo to mi chyba zajmie długo. Dobra, żeby nie przedłużać, to weźmiemy sobie jakiegoś takiego normalnego. Dobra, niech ma taki ryj. Co tu mamy? Broda. Niech będzie miał takie P K S-ki. Dobra. Tu nic nie będę zmieniał, nie będę się w to bawił. Bo jeszcze stworzę jakiegoś mutanta i w ogóle.
I have lost the spell. How do you do? Greetings. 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 Well then, I need some other attack. Move aside.
Jezu, to na pierwszy ten, na pierwszy głos mi przypominało orka z WoWa.
Greetings. Charmed, I'm sure. Greetings. How do you do? Greetings. How do you do?
Dobra, niech będzie taki zarozumiały. Dobra, dalej. Siła, co my tu mamy? O kur... Siła woli, co ona robi siła woli? Siła woli odpowiada... Magowie dzięki wysokiej sile woli mogą rzucać więcej zaklęć. <gasps> Czas do many. Czyli to mi się przyda. Spryt to chyba... No spryt to chyba nie dla mnie, kondycja. Kondycja.
Nie no, kondycję to tylko jeden punkt będę sobie może dawał albo coś, bo i tak bije z daleka. Siła to nie, zręczność nie. Dobra, to daj tylko w magię i siła woli. Dobra, kurwa. Dobra, dajmy raz, dwa, trzy. Damy sobie tu. To sobie damy dwa. I jedziemy dalej. Co my tu mamy? A, to jest to. Dobra. Punkty do wykorzystania. Mogę coś odblokować. Zielarstwo. Taktyka. Postać potrafi szybko formułować strategię. Nie ma coś dla maga fajnego? Ale to już chyba mam. Kradzież. Przymus. A niech będzie ten przymus. Kolejne, co my tam mamy? Punkty do wykorzystania dwa, dobra. O kurde, ile tych speli. O fuck, to chyba sobie jakieś drzewko muszę brać. Siła żywiołów, czyli ogień pewnie, jakieś inne chuje dzikie węże. Stworzenie? To jakieś chyba sumony. Rzucając zaklęcie kieruje na wszystkich członków drużyny promocyjnej. A nie, to jakieś bufy. Tego to nie chcę na razie. Kurde, ile tego jest? I entropia, co to jest ta entropia? Sen, przekleństwo, chmura śmierci. Dobra, nieważne. Weźmiemy sobie tutaj siła żywiołu, coś jebniemy. Po prostu damy sobie. Tylko będę podjęł, że to może tu jest ogień, mróz i błyskawice. Kurde, no nie wiem, dobra. Ogień. Jeszcze jedno mogę. Jebaj mróz. Poziom trudności. Normalny nie będzie.
Ech. Jak tam z czasem? Już osiem minut minęło, Boże, osiem minut na two...
On a cliff overlooking the dark magic exists. Thus, this is why the harrowing ritual sends you into the
Ale czemu nie mam napisów, co oni do mnie gadają? Zaraz będę musiał to obczaić. Myślę, że też będę miał ich dialogi, co oni do mnie mówią, a tu nie ma.
and with only your will.
Dobra, jestem gotów, no.
Don't interpret it. This.
Zawsze mi długo schodzi na tworzeniu postaci. Nie wiem dlaczego. Dobra, zaczynamy. Co to samouczek? Ja nie chcę samouczka. Wypieprzaj mi z tym. Możesz obserwować akcję gry w różnych ujęciach. Spitalaj, że. Podczas pauzy możesz, no, no, dobra. Dobra.
All right.
Jezu. Tak, dali mi płytową, kurwa, zbroję, kiedy ja jestem magiem. Jestem goły. Dobra, już, już mogę, kurde, normalnie grać. O, ty fajnie. A tu lód, co to robi ten lód? To chyba muszę na kogoś ten najechać, dobra. No to ja zaczynamy przygodę z naszym Dragon Age'em. Jedziemy, nie wiem gdzie ja się znajduję, jestem w jakimś miejscu. Jakbym w jakimś śnie, bo taki zamazany ten ekran trochę jest i w ogóle. Tylko tak, najpierw obczaję z tymi napisami. Nie, nie chcę, nie pokazuj tego samouczka. Napisy. Dobra, już ustawiłem. Już jest git majonez. Dobra, idziemy gdzieś. O kurde, coś na mnie leci. Jep. Sraj się. Boże, się dziwnie gra. Jak to atakować w ogóle? Czy tylko z jedynki mogę, mogę atakować?
And I'm off.
Zdaję mu z ognia.
All right. Not bad, not bad at all.
Czy ten mag może być ciekawy, bo takie A O E damage i w ogóle wszystko. Dobra, jazda. A tu chyba jakiś trening jest, a nie. O kurde. Czy on żyje? No dobra, myślałem. W ogóle gdzie ja jestem? W jakimś mie-, czy jest jakiś koszmar, czy coś? Jakaś arena?
Someone else thrown to the wolves, as fresh and unprepared as ever. It isn't right that they do this, the Templars.
Co do mnie szur mówi?
Not to you, me, anyone.
Czy to pustka? A tu w pustce jestem.
Said, but it's not your fault. You're in the same boat I was. Allow me to welcome you to the Fade.
O kurde.
You can call me... Well, Matt, no. The Templars kill you if you take too long, you see. They figure you failed, and they don't want something. That's what they did to me, I think. I have no body to reclaim. You don't
Co on tutaj chyba kiedyś też weszedł i się zagubił jakoś, chyba nie zdał tego testu albo coś. Ciekawe, co on tu zrobić?
There's something here contained. Just
Czy ja jestem adeptem jakimś, widzicie?
you have to face the creature, a demon, and resist it.
<gasps> Jestem nowym magikiem, który tylko umie rzucać kulę ognia.
Your way out, or your opponents, if the Templars wouldn't kill you.
Czy tam jakieś pioruny, czy tam coś.
A test for you, a tease for the creatures of the Fade. You would be a fool to just attack everything you see. Watch, there are others here, other spirits.
Teraz mówię o jakichś przeciwnikach, które mnie tutaj spotkają.
They will come for you. You be
Te duchy, co z nimi walczyliśmy, to właśnie były jakieś tam stworki.
you see. I'll follow, if that's all right. My chance was long ago.
No, czyli on tu był już kiedyś i to poddał się jakoś albo coś.
The dangerous spirit is not far.
I teraz on mnie będzie chyba prowadził.
Don't go near it unless you're ready to fight.
Dobra. Ostrzegł mnie przed jakimś duchem wielkim, złym. Nie wiadomo o co chodzi. O kurde, co za arena jakaś. To co, on mnie prowadzi? Nie, on idzie za mną. Aha, dobra.
That is where the test will take place. The creature can be anywhere, but it manifests.
To on będzie się prowadził. Czyli będzie jakiś mega fajny fight. Już widzę kolejnego. Ty fajny jest ten motyw, że tak mogę z daleka rzucać te kule. Nie, unik. Ty nie mogę unikać, dobra. A, to nie muszę celować, to wystarczy, że tylko sobie na niego ten, najadę tak jakby. A to easy. Kolejny jakiś.
Yes?
Co to, kolejny jakiś duch, czy co?
Another spirit this way. You never see.
Duch odwagi.
Another mortal thrown into the flames and left to burn. Your mages have devised a cowardly test. Better you were pitted against each other to prove your mettle with skill. To be sent unarmed against a demon.
Czyli co on mówi, że ten... Że to właśnie jest mój test, tak, muszę go przejść. I ten, temu komuś, nie wiem jak on się nazywa, jemu się to nie podoba.
They would have you battle a demon. With magic or weapon, to be the victor makes you a warrior still. That you remain means you have not yet defeated your hunter. I wish you a glorious battle to come. Of course, you are not the first mortal to seek. I am not here to assist you, however. My purpose is to seek perfection, training the for the pursuit of valor.
Czy, czyli czy jakieś duchy są w ogóle? Wytyfy. Ile tych dialogów, ile tu można porozmawiać z nim.
Without a doubt. In this realm, do you think these blades be steel? The staves be wood? Do you believe? Do you truly desire one of my weapons?
To ja on chce mi dać jakąś chyba broń, albo jeżeli staniesz najpierw ze mną do pojedynku.
If you agree, duel me first.
Czyli co, będę się z nim... O kurde!
Now I shall test your
Dobra, zgadzam się, będę się z nim chyba solował.
That are these rules?
Dobra, no rozumiem, kurwa.
Our duel begins now.
O, shit! Aleś ty słaby, kurde.
Enough.
Your strength is sufficient to the task. Staff is yours.
A widzicie, rozwaliłem go. Dobra, nie będę go jeszcze bił, bo go jeszcze zabiję i coś zmaszczę.
Wield my glory and for.
Kostur. Ty w końcu wygląda jak mag, mam kostur na plecach. No i mogę atakować, kiedy nie mam broni. Dobra, jedziemy dalej. Zapisywanie gry, czyli coś się stanie teraz pewnie. Coś będzie, zawsze jak się zapisuje gra, to jest coś złego. Patrzyłem właśnie na czas, jeszcze chwila. Oj. Czy mi się wydaje, że ja teraz biję z kostura?
Yes.
Ty, ale się fajnie nim bije. Tylko ten ogień trochę dupiasty. Nic prawie nie bije.
Cautious.
Myślę, że trochę lepszy.
Another spirit here. The one hunting you is.
Znowu kogoś znalazłem, co to leży? Jakieś zwłoki niedźwiedzia. Ty, coś mnie bije. O kurde.
Hmm.
Serio będę gadał z martwym niedźwiedziem?
You are the mortal being hunted.
I don't like this.
Czy to będzie znowu jakiś ten...
The demon will get you.
Jakiś może duch zamieniony w niedźwiedzia albo coś jak ten, ta mysz.
Perhaps there will even be scraps left.
Jesteś po to, by mi pomóc? Zawsze ci dam tą pomoc, Boże.
Be gone. Surely you have better things to do than bother sloth mortal. You
To tu będę chyba z jakimś demonem walczył. Kurde, no pospieszyłem na początku gry, bo nie miałem napisów włączonych. A i tak bym pewnie nic nie zrozumiał, więc...
He looks powerful. It might...
like me. You mean teach the mortal to take this form? You, on the other hand, little one.
I, I don't think I'd make a very good bear. How would I hide? Me?
Podcisłem mu.
I have faced more in this place than you can. But you are right. Hiding doesn't... I'll try. I'll try to be a bear.
That's nice. But
Mm.
A, zgasił nas.
I told you he wasn't going to help us.
Myszka chce się nauczyć, ucz go. Nie możesz czegoś sugerować, a potem zmienić zdanie.
I am a spirit of sloth. Yes, a creature who, who serve your function. Only the mortals like yourself are truly mine. You are a well, a mortal with power and will. I might be inclined for such a meal myself.
Ależ mam szczęście.
Indeed. Now, what do you want with me? You wish to learn my form, little one? Then I have a challenge for you.
Trzy zagadki mam rozwiązać jakie, żeby nauczył go niedźwiedzia.
Good to see
Dlaczego ja? Dobra, uczymy się. O kurde, tu różne są fajne opcje. Zagadki? Żartuję jeszcze? Wcale nie czeko, dobra.
I'm not sure I want to provide him with either.
Dobra, przyjmuję twoje wyzwanie.
you. This looks more and more promising.
Jedziemy. No dawaj, że.
My first is this.
Pierwsza zagadka zamknę.
I have seas with no water, coasts with no sand, towns without people, mountains without land.
What am I?
O kurwa, ile jest odpowiedzi? Sześć odpowiedzi. Mam płaskie góry i bez piachu ziemię. Morza bez wody i bez drzew knieje. Łodzią, księżycem, mapą, pomysłem. Pomysłem? Snem, pustynią? Ja pierdzie. Mam płaskie góry i bez piachu ziemię. Czyli na pewno pustynia. Morza bez wody. Czyli na pewno łódka. I bez drzew knieje. Tak, to na pewno kurde księżyc. Albo mam płaskie góry i bez piachu ziemię, morza bez wody i bez drzew. Mapą też może być.
Seas and mountains, perhaps, but
O kurde, mówił o mapie, tak myślałem.
towns? No. I speak of a map.
Kurde.
Time to
A! Kurde, zesrałem.
delight.
Ja pitole, nie.
Stand still.
Nic mi nie rób. Jestem tu nowy. Ty, ale czekajcie. Ja sobie wczytam. Wczytam sobie i mu odpowiem mu tą mapę i zobaczymy, bo może go nauczy tego niedźwiedzia w końcu, ale następnym postaram się zgadać. Ten, zgadnąć, Boże, co ja mówię. Dobra. Już powinienem kończyć, ale szybko ten. Podejdę do tego niedźwiedzia i mu odpowiem. Jest jeszcze te cioty. No dawaj. Dobra, jazda, jazda, jazda.
Be cautious.
Ty, ktoś mi na plecy jeszcze biegnie.
There is another spirit.
Dobra, jedziemy. Ty, ja będę musiał z nim od początku chyba gadać. Dobra, to nic. Pamiętam, co on powiedział, więc... No, akurat tu raz mi się zapisała gra, no super.
He's gone. Surely.
Dobra, to wszystko już mówiłem, wszystko wiem, co powie.
Mm. I told you he wasn't going to help us.
I you certainly often. I might be inclined for such a meek indeed. Now you fail, and I will.
I'm not sure I want to provide him.
Dobra, dajmy.
My first rule is this.
The second parable.
Druga zagadka.
I'm often help if you have
Rzadko coś mnie dotyka, lecz często po powstrzymuje. Jeśli jesteś obrotny, dobrze mnie zastosujesz.
whatever.
Kurwa, co za zagadki to to wymyślał? Uchwytem, moim językiem, moją cierpliwością, moim oddechem, inteligentną miecz, inteligencją i mieczem. Ja no, sześć odpowiedzi to będę mieć trzy odpowiedzi, a nie sześć. Rzadko coś mnie dotyka, czyli nie mieczem, nie oddechem, nie uchwytem, lecz często powstrzymuje. Czyli rzadko coś mnie dotyka, lecz często powstrzymuje. Kurwa, no nie mam pojęcia. Rzadko coś mnie dotyka, lecz często powstrzymuje. Czyli cierpliwością, językiem albo inteligencją. Jeśli jesteś obrotny, dobrze mnie zastosujesz. Językiem, kurde, cierpliwość. Mieczem też może być, bo przecież on może dobrze zastosować ten miecz. Dobra, daję cierpliwością. Nie wiem. Jeśli jesteś obrotny, dobrze mnie zastosujesz. Albo językiem. Rzadko coś mnie dotyka, ale często powstrzymuje. Miecz, tak. Mieczem.
Are you even trying?
Język, wiedziałem, że... Język, Boże, wiedziałem, że język.
Why?
Pierwsza myśl jest zawsze dobra.
Still,
Dobra, sraj się, kurwa. Wezmę go, zniszczę i nara.
you are a guest. Is not worth all this.
Like this? Am I a bear?
Ty.
Feels heavy.
Oszukali mnie. On się zamienił w niedźwiedzia, kiedy go pobiłem.
Go then, mouse. Go and defeat your... I taught the mouse to love system
Czyli on go nauczył i tak jak nie zgadłem. Ty teraz mam jakiegoś fajnego towarzysza, mam teraz niedźwiedzia. Super, jest niedźwiedziem, ale nazywa się mysz. Okej. Okej, dobra, ale gdzie ja mam iść?
I taught.
Jest to jakaś mapka? Tam mam iść, dobra. Tutaj kończymy nasz pierwszy odcinek. Poznaliśmy, weszliśmy do jakiejś pustki, żeby zdać jakiś tam test i rozwalić demona. Spotkaliśmy jakieś w ogóle zwierzęta. Widać, że w zagadkach nie jestem bardzo dobry i nieudany. Moja inteligencja myślę, że jest lepsza, ale... Kurde, wiedziałem, że język. Dobra, mniejsza z tym. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcecie być na bieżąco z Dragon Age'em, to subnijcie, żebyście tam widzieli wszystko, co się dzieje na moim kanale. Może, mam nadzieję, że z tym gotykiem coś wykminię z tymi zgonami, żebym padał, a nie, że podnoszę się, podnoszę się po jakimś czasie, bo to jest za prosta gra. No i to w sumie tyle, to łapki w górę, dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć, pa!